Tak wygląda rozrywka na wsi. Zostało kiedyś części z W S-ki. Cały przód. Trochę części z kadeta. W sumie to tylko fotel. Trochę części z kaszlaka. Trochę części z S H L-ki. No i tam jakieś drobne gadżety i jakieś tam rury ze złomu. No i żeby sobie jakąś rozrywkę na wsi zapewnić, to zbudowaliśmy taką trajkę. Pompa hamulcowa jest z Łady. Z tego co pamiętam, ze szrotu. Normalnie kupowana. Te farfocle, co tutaj wiszą, to są bardzo przydatne, bo błotem po ryju nie rzuca. No a cała reszta to prosta konstrukcja. To, że to jest zardzewiałe, to nie jest, że to tak się stało przez przypadek. My to zrobiliśmy specjalnie, to jest taki styl. Proszę tutaj nie, nie mieć pretensji. Kiera przerobiona, żeby w ogóle do niej dosięgać. Te odważniki są niezbędne, bo inaczej to nawet na czwórce koło podnosi i w ogóle nie ma trakcji, nie ma kierowania. Światła są jakiś halogen, nie wiem z czego. Halogen z Hondy podobno. Tutaj taki Geiger, kurde, nie działa. Musimy coś chyba pogubić. Nie, baterie chyba padły. Ale mamy zarejestrowane, że po, po szutrówie sto dziewięć pojechało. Biegi jak w kaszlaku, tyle że między nogami. Trzeba się nie pomylić, żeby się za coś nie złapać. No i oczywiście orzech jest niezbędny, bo bezpieczeństwo przede wszystkim. To jeździmy w kasku, żeby było bezpiecznie. Błotniki też trzeba było zrobić. Są z, z opony Yokohama. Bardzo dobra firma. Sprawdzają się, bo są elastyczne. O. Nic się nie urywa, tylko sobie dynda. Kółka od Volkswagena. Nówki sztuki, semperitki. Proszę, zimówki. Prześwit jest taki, że po prostu można kaszlakiem w polu orać. A, jeszcze najważniejsze, tablica rozdzielcza. Tu się włącza zapłon, tu się rozrusznikiem kręci. To jest kontrolka od ładowania, ta żaróweczka. O, to wszystko działa. Tu mamy jeszcze światełka, a tutaj ssanie. O. Sprzęgło jak w samochodzie. He- hebel, gaz Wszystko jeździ, wszystko działa. Frajda. A, najważniejsze jeszcze. O! To jest najważniejsze. O! Na to patrz, na to. Racing. O S Racing. Oponka spróchniała na przedzie, ale to od prędkości wszystko się dzieje. No i to chyba